Arek, przytargałeś całą szafę, bo pewnie w samym dresie skakać nie można.
No, teoretycznie w dresie można by było skakać z niskich obiektów, gdzie nie potrzebujesz odlecieć od przeszkody. Jeżeli jest, nie jest wysokość zbyt wielka, no to od przeszkody nie odlecisz. W Polsce nie skacze zbyt wiele osób. Może znam lub kojarzę piętnaście osób, które stale skaczą i, i, i robią to częściej lub rzadziej. Ile w sumie w Polsce jest base jumperów? Trudno powiedzieć.
Wingsuit polega na tym, że wygląda się jak wiewiórka taka latająca, bo ty rozkładasz ręce i lecisz, tak? Bo czujesz to.
No tak, nie, nie aż tak bardzo, to jest, to jest gdzieś taka pozycja.
To jest wersja damska.
<laughs> No nie, niestety nie. Jest to podstawowy strój do base'ów, tak zwany tracksuit.
Taka, żeby pępek było widać.
Skakanie w tracksuicie jest tyle łatwiejsze, że po otwarciu mamy zaraz bezpośredni dostęp do sterówek. Można je odhamować i skręcić w, w swoje wybrane miejsce lądowiska. Nie? Najwięcej radości dla mnie dają skoki ze skał, gdzie można sobie dłużej polatać, odlecieć sobie e, od przeszkody albo lecieć wzdłuż skały. Też jest fajna, to jest super zajawka. Co jest fajne? Dla mnie to moment oddzielenia się, chwila tej pustki takiej, nim nabiorę pędu. Czujesz te strugi na twarzy, policzki latają po prostu, no wiadomo, muszą być gogle albo przynajmniej okulary słoneczne, żeby pęd powietrza nie spowodował łzawienia oczu, żeby po prostu wiedzieć, gdzie lecisz. Nie? No jest spadochron base'owy, no kask się przydaje, wiadomo.
Jest kask, obowiązek. Nie, nie wiadomo po co, bo jak, jak to...
No jak to nie wiadomo? To jest mocowanie na GoPro.
Powiedz mi, jak to działa, bo kiedy zakładasz ten strój, on ma tutaj takie błony i ty w jakiś sposób, e, rozumiem, balansujesz ciałem i bawisz się oporem powietrza, tak? Jak to działa?
Tak, no steruję, steruję ciałem, jeżeli e, chcę bardziej opaść, bo powiedzmy e, lecimy w dwójkę, trójkę, żeby do kogo, kogoś dogonić, kto jest niżej, no to troszeczkę podkurczam nogi i, do, i w, ten, w ten sposób bardziej, bardziej opadam.
Trzeba mieć poukładane w głowie przed skokiem. Musimy znać warunki na danym lądowisku, prawidłowe oddzielenie się, uzyskanie prawidłowej sylwetki, przelot, otwarcie się na bezpiecznej wysokości, no i lądowanie w wyznaczonej strefie.
Jak się zaczyna base jumping? Czy to są skoki ze stodoły, czy to są skoki spadochronowe? Jak to wygląda?
Przede wszystkim to jest wielokrotność skoków spadochronowych. Dobrze mieć te dwieście, trzysta skoków, żeby umieć operować swoim ciałem w powietrzu, żeby wiedzieć, co się z sobą dzieje w powietrzu, prawda?
Bo to nie jest sport dla ludzi, którzy wcześniej nie mieli do czynienia z lataniem, prawda?
Nie, absolutnie, absolutnie nie. Absolutnie nie.
Arek, ale powiedz mi, czy to jest troszeczkę tak, że wam się znudziło normalne chodzenie po ziemi? Stanie równo na ziemi jest dla was nudne, tak?
Nie no, każdy szuka e, jakiegoś sportu dla siebie. No wiadomo, żeby zacząć base jumping, no trzeba zrobić swoje spadochroniarstwie. No jeżeli wyskoczysz tam ileś tych skoków i robisz, i robisz, i, e, w pewnym momencie czegoś ci brakuje. Dodatkowej jakiejś adrenaliny. No i to może dać base. Zdarzyła się historia, awaryjne lądowanie, gdzieś tam zahaczyłem o drzewo, rozcięta broda, e, najbliższy szpital to no, dość daleko i tylko helikopter, e, więc no, trzeba było sobie jakoś poradzić. Nie dało się poszyć na miejscu, no więc żeby nie było wielkiej blizny, no to udało się posklejać to wszystko klejem szybko schnącym, no i maleńka, maleńka, że tak powiem, rysa na brodzie i w zasadzie trzeba sobie radzić.
Arek, stoimy na krawędzi. Tak się zastanawiam, czy ciągnie cię, żeby skoczył w dół. Przypuszczam, że tak.
Jakby była odpowiednia wysokość, pewnie, że tak.
Dajesz przykład młodszym, tak? Dajesz przykład dzieciakom, które później mogą próbować tego samego. Macie czasami takie dylematy, wybierzecie tak naprawdę moralną odpowiedzialność za te, za te wszystkie młode duszyczki, które, które zakochają się w tym sporcie, prawda? Oglądają filmy na YouTubie. Wszystko się może zdarzyć.
No, absolutnie nie zgadzam się z tą kwestią. To nie jest sport dla idiotów. Trzeba wiele przejść w zwykłym skydivingu, żeby sobie móc na coś pozwolić. I potem ta radość po udanym skoku, euforia, endorfiny, które wypełniają cały twój organizm.